Siemanko, to ja, Lena. Dzisiaj gramy sobie w Sky Roller. Ogólnie miałem się dla was nagrać 5 fajnych gier dla mnie, które bym wam mogła polecieć, ale postanowiłam jednak nagrać Sky Roller, bo no Beku mi to ukradł, czyli Gabryś mi ukradł, tylko że on zrobił 5 fajnych gier. I on mi to ukradł, dlatego musiałam zrobić sobie nowy pomysł, więc może zacznijmy. I szczególnie przepraszam was za jakieś głosy, ale w innym pokoju, jestem u mnie w pokoju właśnie i w pokoju obok właśnie gra telewizja, są moi rodzice, więc no. Piszcie w komentarzach ogólnie, czy chcielibyście, żebym nagrywała właśnie odcinki z danej gry, czy na przykład z Robloxa albo z Brawl Stars tylko, czy byście chcieli również takie inne gry, czyli na przykład jak Sky Roller, który teraz nagrywam, albo nie wiem, Zuba, bo też mogłabym nagrać, albo nie wiem, jak to przemówię, KPXD. Też bym mogła nagrywać, to jest podobne właśnie do Map City, nie? Jezus, słuchajcie, nie mogę przejść tego levela, ja się kręcę. A to się wydawało takie łatwe, taka łatwa gra, nie? Dobra. Między innymi, słuchajcie, zostawcie, jak zostawicie, nie wiem, dobijamy, słuchajcie, 30 subskrypcji. Jak będziecie mieli, jak będzie 30 subskrypcji, to słuchajcie, nagrywam specjał w moim imieniu, że nagrywam, że no po prostu będę, no nagram specjalnie dla was, nagram specjał na 30 subskrypcji. Ale uwaga, uwaga. Może też zrobię, słuchajcie, jakieś rozdanie. Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście jakieś rozdanie tutaj. Albo po prostu wyjątkowo nagram FIFA i tyle. Na specjał, słuchajcie, specjalnie może nagram FIFA albo coś takiego dla chłopaków. Że nie tylko gram na przykład w Brawl Stars, czy tam Robloxa. To są takie bardziej dziewczęce gry, albo nagrywam, nie wiem, jakieś vlogi. Bo to na moje dla was już jest nudne. Dlatego słuchajcie, nagrywam. Będę nagrywać teraz może na specjalu, będę specjalnie nagrywać jakieś coś dla chłopaków lub dla dziewczyn, które lubią piłkę nożną. Bo ja osobiście lubię grać w piłkę nożną.
Więc jakby, słuchajcie, mam różne, słuchajcie, takie jakby gram na przykład FIFA 19, słuchajcie, może w przyszłym roku, w 2020 roku może nagram FIFA 20, bo osobiście jej jeszcze nie mam, ale mam 19, więc na Xboxa, Xbox One, więc no. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli jakąś FIFA. Albo odcinek z Fistachu 360, bo może, słuchajcie, go jakoś namówię, żeby nagrał ze mną odcinek. Okej, słuchajcie. Kupujemy teraz, słuchajcie, za... Teraz będę mówić na klejnoty gemy. Kostium. Uwaga. Mamy farmerkę. Musimy ją przetestować. Przetestujemy. Zobaczymy w ogóle, czy pierwszą rundę nią wygramy, czy przegramy. Dobra, teraz zaczęłam tak gadać na temat gry, więc dopiero teraz po 4 minutach odcinka. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Może uda mi się właśnie z Fistachu 360 właśnie nagrać, słuchajcie, Robloxy czy tam Brawl Stars. Zobaczymy. Zobaczymy, ale jak tylko zostawicie 10 łapek w górę, albo nie, prościej, 3 łapki w górę, nagrywam z Gabrysiem, a 5 łapek w górę z Filipem. Więc piszcie w komentarzach, zostawiajcie lajki, a jak będzie więcej, to może też z innymi kolegami, a może z tajemniczym gościem, którego nie będę ujawniać, ale zobaczymy. No dobra, na razie ujawniać go nie będę, bo to nie ma sensu. Więc no, ja nawet się nie skapnęłam, że to już ten. To już to. A, że wy słuchajcie. Brakuje mi dosłownie jednego zadymiarza tutaj, to cyk. No, ta panienka jest nawet spoko. Okej. Podam wam link do naszych Instagramów teraz już na pewno. Do mojego, Gabrysia i w Fistachu też podam linki do Instagrama. Podam 3 linki, czyli do Gabrysia, mojego i do Fistachu 360 też podam właśnie link.
Piszcie w komentarzach, czy macie... Piszcie w komentarzach, tak. Napiszcie hashtag święta. To nagram jakiegoś może vlogmasa, albo jakiegoś, no vlogmasa może nagram jakiegoś. Albo będę w ogóle prowadzić serię vlogmasów. Nie wiem, zobaczymy. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli vlogmasy na moim kanale. Bo ja już nie wiem, co ja mam nagrywać, słuchajcie, dla was. Więc no, dobra. Przecież mnie buziak boli od tego gadania. Ale no cóż, nagrywanie to nagrywanie. Poświęcam się dla was. Okej. Lecimy dalej. Lecimy dalej, okej. To w ogóle na 38 z 33 to i tak mało leveli przeszłam, ale no staram się. Okej, pyk, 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 pyk. Dobra. Lecimy z kolejnym. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że to się, słuchajcie, no dobra, mam szczęście, że to się nagrywa. Ogólnie. Bo gdyby się nie nagrywało, to bym miała pecha. Dobra, słuchajcie, ostatnie, ta jeszcze jedna runda. Postaram się tak do 15 minut może dojechać, nie wiem, zobaczymy. Nie wiem, po prostu nie wiem. Bo chciałabym jeszcze jeden odcinek nagrać, ale nie wiem. Dobra, postaram się ostatnie 4 rundy, słuchajcie, zagrać. 4 razy wygrać. Więc lecimy szybciutko. Szybciuteńko, żeby to wygrać, słuchajcie. No bo też trzeba mieć czas na pożegnanie, nie? A nie, że tak wszystko hop siup.
Ja cię tego bym nie przeszła. No dobra, postarajmy się jak najszybciej, słuchajcie, to wszystko przejść. Okej. Back to school check. I nie żartuję. Zadawajcie mi również pytania i mówcie, co mam nagrywać, bo nie wiem. No nie wiem, nie mam pomysłów, co nagrać. Więc no. Okej, jeszcze słuchajcie, 3 rundy. Ta i jeszcze 2. Więc no. Już minęło 10 minut ogólnie, więc może się streszczać. Żeby jeszcze ogólnie to zrobić, bo w sumie 5 minut mi to by nie zajęło. No chyba, że tak będę robić. Jeśli tak będę jak pokraka tam jechać, to by mi to zajęło więcej niż 5 minut, ale dobra. Staram się, staram, więc dobra. Nie robię tego oczywiście specjalnie. No nie, znowu słuchajcie, tego nie przejdę. No znowu, super, brawo. Brawo, po prostu brawo, słuchajcie, mam 3 rundy. Ja cię kręcę, do zrobienia. A mam, słuchajcie, 4 minuty. Szybko, Lena. Będziesz jak gaz do... Jak gaz do dechy. No, nie, no ja takiej rzeczy nie przejdę, słuchajcie. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, słuchajcie, ja bym tego nie przeszła. No, nie. Ja chyba, słuchajcie, nie zrobię tego. Nie zrobię tego. No tam mam pod górkę, na szczęście, że pod górkę.
Mhm. Słuchajcie, no <laughs> 3 minuty. Ogólnie mi zostały na, słuchajcie, dwie rundy. Trzy rundy. Ja cię, trzy rundy, słuchajcie. No nie wiem. No teraz muszę wszystko przejść perfekcyjnie. Ale nie wiem, czy mi się uda. Mam przynajmniej, słuchajcie, taką nadzieję. No. Ja cię, słuchajcie, nie, ja tego nie przejdę. Mówię, nie przejdę tego, nie. Nie ma mowy. Fajnie się gra, ale nie wiem, czy ogląda, nie? Jej, przeszłam to. To już, słuchajcie, przeszłam ten poziom. Ale chyba nie uda mi się już reszty przejść. No właśnie, w ten sposób. Dobra, szybciutko. Żeby mieć to już z głowy. No ej! Co to się stało? Co się stało właściwie? What come on? Dum, dum, dum. Dobra, słuchajcie, ostateczną rundę jedziemy. Otwieramy paczkę i się żegnamy. Okej, pyk, cyk. Chyba nie zdążymy, słuchajcie, już. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, szybkie losowanie i... Dobra, mam faceta, więc dziękuję wam za oglądanie i pa pa!